Dzisiaj mamy ósmy dzień vlogmasu. Zamieniam się w świątecznego elfa i robimy przygotowania do świąt. Osiem. Nie, znowu będzie szok. Szoki są fajne, ale ja wolę lizaki. Uwaga. Ej, bo tu coś poszło nie tak. Widzicie rozmiar tego okienka? Tu powinien być szok. Tu nie było nic, a na dole wypadło mi to. I guess mamy frutellę. Ja nie wiem, co ja mam zrobić. Dobra, lecimy ze Stitchem. I szczerze, nienawidzę szukać tych numerków. Proszę bardzo, numer osiem. Let's go! Wreszcie jest truskawkowy żelek, bo teraz po prostu cały czas był mango. Wiecie co? Chyba go nawet zjem. Jak ten kalendarz będzie na promocji, ja go kupię dla samych tych żelków. Mhm. Dzisiaj przygotowujemy się do świąt, a co za tym idzie, pokażę wam wszystko, co mam po prostu przygotowane. Nie chodzi mi o prezenty, ale o tą całą po prostu świąteczną otoczkę. Zaczynamy od haulu zakupowego tych wszystkich takich dupereli, czyli oczywiście papiery świąteczne. W tym roku aktualnie mam kupione trzy, ale wszystkie trzy są ogólnie z zeszłego roku, także cieszę się, że zaszalałam, bo przynajmniej w tym roku nie wydaję pieniędzy. Oprócz tego mam mnóstwo wypełnień do prezentów, naprawdę jakikolwiek kolor byście chcieli, to ja go znajdę. Do wypełniania też mam taki sztuczny śnieg, aczkolwiek nie wiem, czy chcę komuś sprawiać ten kłopot potem sprzątania po nim w domu. Do pakowania prezentów mega wam polecam takie wstążki do balonów, bo one są takie trochę klejące, dzięki temu o wiele lepiej się trzymają i bardzo fajnie można je zawijać w serpentynki nożyczkami, także jeśli się zastanawiacie, jak spakować prezenty, to jest tysiąc razy lepsze niż zwykłe wstążki. A jeśli lubicie się bawić w robienie kartek świątecznych, krajalnica do pocięcia całego papieru, który chcecie wykorzystać, must have każdych świąt. Dajcie znać, jak wam idą przygotowania i czy macie już po prostu świąteczną gorączkę kupowania wszystkim tych prezentów, a my widzimy się w kolejnym vlogmasie już jutro. Wesołych świąt. A jeśli potrzebujecie pomysłów na kartki, to już za dwa dni będę nagrywać, jak ja robię swoje kartki świąteczne. Pa!